Witam Was serdecznie, drodzy widzowie, w przededniu świąt wielkanocnych i z tej okazji chciałem Was złożyć najserdeczniejsze życzenia, przede wszystkim dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, żebyście te święta spędzili w gronie najbliższych, rodziny, przyjaciół, wszystkich osób, które są dla Was ważne. Życzę Wam smacznego jajka, a w poniedziałek mokrego śmigusa dyngusa. Drodzy widzowie, no to tak, przygotowałem dzisiaj swoje ulubione zdrapki, no bo jak święta jutro mają być, no to ja już dzisiaj drapię Paradiso, które ostatnio nie dało szczęścia, ale postanowiłem jeszcze się nie obrażać i zakupiłem jedną, chyba nawet z tej samej paczki. I tutaj jest dyszka i oraz dwie ekstralinie, ale ekstralinie zdrapię po jednym rzędzie, z góry na dół, w jednej i w drugiej zdrapce, żeby to nie trwało zbyt długo. Tylko powiem, że zdrapki ekstralinie są z numerem 5 oraz 19. Także mnie słyszycie za chwil kilka. Także ja już jestem z powrotem, drodzy widzowie. No i co? No i zaczynam drapanie. Zdrapałem te ekstralinie, tak jak mówiłem, po jednym rzędzie, z góry na dół. Ale zaczniemy od tego mojego pewniaka. Jest to zdrapka Paradiso z numerem 17. Pierwszą, oby nie ostatnią linię wygrywającą otwiera słoneczko, które jest dwa razy występuje, ale tworzy jedną linię i teraz dodrapuję. Proszę bardzo. A wy, drodzy widzowie, możecie napisać w komentarzach, kto był dzisiaj w kościele ze święconką. Jestem bardzo ciekaw. U nas był syn. Dobra, i co? No i zostały trzy symbole i dodrapuję. A mam tak, jest fala, która jest dwa razy. Więcej fali nie ma. Kolejny symbol to jest symbol wiadra. O, wiadro to na poniedziałek by się przydało, nie? Dawniej to się z wiadra lali, a teraz to by było już policja, może i prokurator. Dobra, mamy wiadro jedno i ostatni symbol w tej zdrapce to jest symbol jaki? Symbol kotwicy. Widzę, że kotwica jest. A portasy, których ostatnio nie zdrapałem. No i co? Ja więcej nie widzę tych moich symboli wygrywających. No to co? Kontrolne powinny być 3 razy B. Tak, są 3 razy B, czyli wpadła dyszka w tej zdrapeczce Paradiso. Dobra, i teraz wezmę zdrapkę extralinię pierwszą z rzędu, są dwie. Nic się nie utworzyło, żadna linia. No i co? Dodrapuję kolejne symbole. Zobaczymy, czy coś tutaj wpadnie w tej zdrapce, ale dzisiaj te wygrane nie są aż tak bardzo ważne. Chciałem Wam życzenia złożyć.
Wiem, zdaję sobie z tego sprawę, że spędzacie już nawet dzisiaj ten czas w gronie rodzinnych, a nie oglądacie drapingi. O, może w wolnej chwili coś tam oglądniecie. Mamy balony, które wydrapałem. Więcej tych balonów nie widzę. Kolejny symbol to jest popcorn. Czy mamy popcorn? Jest popcorn. Więcej ja nie widzę popcornów, tak, ale jeszcze nie zdrapałem tego. Może trochę dam oddalę, ale to niedużo. Dobra, i co? No i kolejny symbol, może po dwa spróbuję. Kwiatek oraz rower. Czy jest kwiatek? Czy jest rower? Tak, tu jest kwiat. Tu jest kwiat, tutaj również. I tutaj. O, tutaj też są nawet dwa. Ale jowejka ja przynajmniej nie widzę i nie ma. Kolejne dwa symbole to jest symbol ptaszka oraz monety. Proszę, jest ptaszek, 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 moneta. Tutaj jest ptaszek i jeszcze tutaj, ale monety to nie ma na pewno. Następne symbole to symbol kraba oraz dzwon. Jest krab, jest dzwon, przydałby się diament. Tutaj mamy dzwon i tutaj jest również. Tutaj nie widzę i tutaj nie widzę. Więcej, dobra. Następnie mamy tęczę oraz arbuza. Jest tęcza, jest arbuz. Tutaj jeszcze i tu są dwie tęcze. I tutaj jest tęcza i arbuzów nie ma, tęczy więcej nie ma. Kolejne dwa symbole to jest motylek oraz biedronka. A jest biedronka tutaj, tutaj, biedronka, motylek, tutaj mamy motylka. Tutaj nie ma ani biedronki, ani motylka. No i co? I pozostał ostatni symbol do zdrapania i jest symbol piłki. Piłka jest u samej góry. Czy jeszcze gdzieś będzie? Jest tutaj, ale to nic nie daje. No niestety wydaje się, że zdrapka jest przegrana, o ile czegoś nie przegapiłem. No to co, sprawdzam, jakie są kontrolne. Powinny być różne. Tak, są różne. Zdrapka przegrana. I ostatnią zdrapką w dzisiejszym odcinku są też extralinie, zdrapka z numerem 19. No i poszukuję swoich wygrywających symboli, które mi utworzą linię. A mamy kości oraz klapki. Tutaj są kości, kości Klapki, kości, klapki, klapki. Jeszcze zerknę, czy czegoś nie przegapiłem. Klapki oraz kości nie ma. Jeszcze w mojej pamięci pozostały symbole z poprzedniej zdrapki. Mamy symbol łodzi oraz kwiat. Łódź oraz kwiat. Gdzie mamy łódź? Gdzie mamy kwiat? Tutaj nie widzę. Tutaj jest łódź, tutaj mamy kwiat. Tutaj nie ma ani łodzi, ani kwiat. Tutaj jest kwiatuszek. Ok. Sprawdzam, zerkam. No nie ma więcej tych moich symboli. Następnie mamy popcorn. Niech będzie jeden ten popcorn. Jest na samym dole popcorn. Dobra, następne symbole to jest diament, który by się przydał w tamtej zdrapce. Mamy diament oraz krab. Tak, tu był kwiatek jeszcze. Dobrze, dobrze. Tutaj jest krab, krab i krab. I jeszcze tutaj. Tu nie ma ani diamentu, ani kraba. Tutaj też nie ma, ale tutaj był jeszcze kwiatek, ale przegapiłem tych kwiatków, nie? Nieźle. Tutaj jest krab i tutaj jest krab, ale by się przydała ta gwiazda, to by było nieźle. Patrzę za tymi kwiatkami, niezłe kwiatki. Kolejny symbol to jest klucz oraz rolki. Mamy roleczki i tutaj roleczki. Gdzie są jeszcze rolki? Tu był jeszcze krab. Rolki. O, tutaj są jeszcze rolki. Tutaj jeszcze tego kraba przegapiłem. Ale klucza to chyba nie ma, bo ja go przynajmniej nie widzę. Dobra, następnie mamy symbol monety, której nie ma. Następnie jest symbol sakwy. Sakwa jest tutaj, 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 tutaj. I co? I więcej nie ma. Pozostałe dwa symbole do zdrapania. A jest księżyc. Tutaj u góry samej. Następnie tutaj księżyc. I co? I nie ma. I ostatnia szansa. Ostatnia szansa to mamy serduszko. Czy serduszko coś poprawi sytuację? No niestety nic nie poprawiło. Jeszcze tylko zerknę, czy czegoś nie przegapiłem. A jak przegapiłem, to zaraz kontrolne to zweryfikują. No niestety, drodzy widzowie, no ta zdrapka jest również przegrana. No tak bywa. Kontrolne to mamy F, L, D.
Także na dzisiejszym drapingu były dwie ekstralinie, te, które nie były wcześniej naddrapane. Znaczy no później naddrapałem, nie? Nie wygrały, natomiast wygrał jeden pewniak, Paradiso, no tylko dycha, ale tak jak powiedziałem, dzisiaj była okazja, żeby się z wami tutaj <clears throat> spotkać, złożyć wam życzenia. Także drodzy widzowie, no to co, ja wam jeszcze raz serdecznie składam najserdeczniejsze życzenia. Żegnam się z wami bardzo serdecznie. Pozdrawiam was. Cześć.